Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś był na skraju przepaści? Że ktoś, nie zdając sobie z tego sprawy, zastawił śmiertelną pułapkę, aby zobaczyć, jak upadasz? To upokorzenie, ten ból, który rozdarł jego duszę. To nie był przypadek. To był rytuał wyłączania mu światła. Ale była jedna rzecz, której się nie spodziewali. Jesteś wybrańcem, a twoje rozeznanie uratowało ci życie. Przygotuj się, ponieważ to, co usłyszysz teraz, zmieni twoją historię i ujawni sekret twojego przetrwania. Wybrany. Przeżyłeś rytuał upokorzenia i to twój osąd uratował ci życie. Myśleli, że cię zniszczy, spodziewali się, że zobaczą cię na ziemi, w kawałkach. Ale przeżyłeś rytuał upokorzenia. I czego nie wiedzieli jest to, że nosisz w sobie najrzadszy dar ze wszystkich. W G Elonde. To dziwne uczucie. To nie w tobie. Ten gniew, który sprawił, że dryfowałeś nawet wtedy, gdy wydawało się, że nie ma oczywistego niebezpieczeństwa. To nie był pech. To nie był przypadek. To był jego osąd i uratował mu życie. Jeśli kiedykolwiek zostałeś wyśmiany, zdradzony, odrzucony, upokorzony, ten film jest odpowiedzią, na którą czekałeś. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj ten film i wykonaj teraz te trzy rzeczy. Kliknij przycisk Lubię to, aby postępować zgodnie z tą wiadomością. Zarejestruj się, aby dotrzeć do dwudziestu tysięcy subskrybentów. Skomentuj z liczbą dziewięćdziesiąt dziewięć, która jest mocnym znakiem, że jesteś gotowy na przyjęcie pilnego wezwania Boga. Bo to, co przeżyłeś, to nie był byle jaki ból. To był test, ukryty plan, by cię uciszyć, aby wyłączyć światło. Ale coś w tobie powiedziało: nie akceptuj tego, nie ufaj, idź już. I to właśnie ten głos, ignorowany przez wielu, sprawił, że stałeś na nogach.
Zostałeś doświadczony przez wstyd, złamany przez porzucenie, naznaczony słowami, których nikt nie widział, ale które sprawiły, że jego dusza zaczęła krwawić. Ale w głębi duszy rozległ się głos. Głos, który szeptał w środku nocy. Czekaj. Nie idź. Nie ufaj im. Ten głos był rozeznaniem. To Bóg cię ostrzegł. A dziś zrozumiesz, że to było to, co trzymało cię przy życiu. Co więcej, ci, którzy śmiali się z twojego bólu, będą zmuszeni patrzeć, jak Bóg podnosi cię tuż przed nimi. Dzisiaj odkryjesz. Jego ból nie był daremny. Jego upokorzenie było procesem. Jego milczenie było przygotowaniem. I rozeznanie, które trzymało cię przy życiu, to była pieczęć, że jesteś wybrańcem. Byłeś otoczony, błędnie, zdradzony przez tych, którzy mówili: jestem tu dla ciebie. A to, co bolało, to nie upadek. To było porzucenie w momencie, kiedy najbardziej tego potrzebowałeś. Czy to brzmi znajomo? Józef dobrze znał to miejsce. José miał wielkie marzenia, ale został wrzucony do studni, sprzedany w niewolę, niesłusznie oskarżony. Musiał przetrwać w milczeniu, brak oklasków. Ale podczas gdy świat go upokarzał, Bóg napisał historię wywyższenia. I być może, podobnie jak Józef, ty również zostałeś zdradzony przez ludzi, którzy mieli cię chronić. Ludzie, którzy się uśmiechali, podczas gdy oni rzucili cię na głęboką wodę. Ale fontanna nie była końcem. To był początek wzrostu. Gdy prorok przybył do domu Jessego, aby namaścić króla, Dawida nawet nie wezwano. Ojciec mu nie wierzył. Bracia drwili z niego. Lecz Bóg powiedział: człowiek widzi zjawę, ale ja widzę serce.
Dawid był ostatnim, dopóki nie został pierwszym. A może zostałeś wykluczony, zapomniany, wyśmiany, ale Bóg widział cię na polu. Bóg usłyszał jego ukryte wołanie, a On dokładnie wie, co w tobie włożył. A potem jest ten, który doznał największego upokorzenia ze wszystkich. Jezus, niewinny, zdradzony przez pocałunek, porzucony przez przyjaciół, ukrzyżowany jako człowiek przeklęty, a jednak nie odezwał się ani słowem, by się bronić, bo wiedział, że upokorzenie jest częścią misji. Wiedziałam, że krzyż jest przed koroną. Kiedy przechodzisz przez czas, w którym wszystko wydaje się niesprawiedliwe, w którym jego dusza krzyczy, a Bóg wydaje się milczeć, zauważyć, niebo działa w ciszy przed zmartwychwstaniem. Studnia Józefa, pole Dawida, krzyż Jezusa. Wszystkie one były miejscami przygotowań i wy też jesteście przygotowani. Nie zostałeś ukarany, był ukryty, bo Bóg zawsze ukrywa to, co ma wartość, dopóki nie nadejdzie właściwy czas na ujawnienie. A teraz nadchodzi czas objawienia. Nie wiedziałeś, ale w tym dniu, w tym pokoju, w tej rozmowie ktoś zaplanował jej koniec. To był rytuał, nie ze świecami, nie krwią, ale ze sztucznym uśmiechem, zatrutymi słowami i martwymi intencjami we mnie. Wiedzieli, co robią, ale czego nie wiedzieli. Po prostu miałeś przy sobie coś, czym nie mogłeś manipulować. Wgląd, prezent, który wydaje się mały, ale to niewidzialny miecz na polu bitwy wyniesionych. Czy pamiętasz dzień, w którym coś powiedziało ci, żebyś nie iść? Pamiętasz rozmowę, którą zignorowałeś? Pamiętasz, kiedy czułeś, że coś jest nie tak?
ale nie potrafił wyjaśnić czego. To nie była paranoja, to było rozeznanie. Duch Święty wołał w tobie, a ty słuchałeś. Nie miałeś żadnego dowodu, ale był spokój. I spokój. Jest to odpowiedź, którą Bóg daje swoim dzieciom, które są otwarte na Jego głos. Bóg próbował cię ostrzec w subtelny sposób. Losowa wiadomość. Film, który pojawił się znikąd. Werset, który ktoś zamieścił, ale świat nazywa to zbiegiem okoliczności. Wybrani nazywają to powołaniem. Wezwany do ucieczki przed pułapkami. Wezwani do tego, by nie wpaść do teatru, przygotowywali się na ich zniszczenie. A ty słyszałeś? Kiedy faryzeusze próbowali złapać Jezusa na sprzeczności, przyszli z uzbrojonymi pytaniami, ze słodkimi słowami i martwymi intencjami. Ale Jezus widział ich od wewnątrz, a On odpowiedział mądrością z wysokości. Wiedział, kto jest wrogiem, nawet jeśli wróg się uśmiechnął. I tak jak On, ty też to zauważyłeś. Rozeznanie, które nosiłeś w sobie, uratowało cię przed błędem, który zmienił wszystko. Przeżyłeś rytuał upokorzenia. Spodziewali się jego upadku. Przygotowali cyrk, ale ty wstałeś w milczeniu. Nie odpowiedział, nie żebrał, nie bronił się. Właśnie usłyszałeś, Duch Święty mówi ci: wynoś się, teraz, ja zajmę się resztą. Nie miałeś żadnych dowodów, ale był spokój. Nie byłam pewna, ale był w tobie ten głos, który mówił: nie ufaj. I choć nazywali cię przesadzonym, od zimnego, dalekiego, obcego, nie upadłeś, ponieważ rozeznanie jest jak niewidzialne ogrodzenie. Kto ma, jest zachowany. A Bóg cię zachował nie dlatego, że byłeś doskonały, ale dlatego, że jesteś wybrany, a wybrańcy nie giną w zasadzce, uciekają w ostatniej chwili. Teraz, kiedy uciekłeś, Przygotuj. Stół bowiem jest przygotowywany w obecności twoich wrogów. A kto cię nazwał głupcem, zobaczy cię ukoronowanym za wgląd, który cię uratował. On też osadzi cię na tronie. Śmiali się z twojego milczenia. Śmiali się z jego posłuszeństwa. Uważali jego opieszałość za słabość. Ale czego nie wiedzieli, po prostu byłeś na treningu. Cichy, samotny trening, ale niebiański. Józef został zdradzony przez własnych braci, wrzucony do dołu, sprzedany, upokorzony. I choć wszyscy myśleli, że o nim zapomniano, Bóg przygotował pałac. Bo Bóg nie wyciąga cię z brudnego środowiska, by wprawić cię w stan bezczynności. On cię wyciągnie z pit i katapultuje cię na tron. A kiedy tak się dzieje, ci, którzy cię sprzedali, będą musieli przyjść do ciebie po pomoc. Tak działa Bóg. Nie odpowiada okrzykami. On odpowiada chwałą. Pamiętasz te słowa, prawda? Nigdy ci się nie uda. Myślisz, że jesteś zbyt wyjątkowy. Za bardzo marzysz. Wykorzystali swoją wiarę przeciwko tobie, ale to, co nazywali iluzją, Bóg nazwał to proroctwem. Teraz nadszedł czas. Stół jest nakryty, krzesło jest oddzielone, imię i nazwisko na tabliczce jest już wygrawerowane, a oni będą musieli patrzeć. Patrząc na tego samego Boga, który cię ukrył, a teraz się zdemaskuj. Pamiętasz Dawida? Ostatni w kolejce. Zapomniani. Nieprawdopodobne. Kiedy Samuel przyszedł, aby namaścić króla, nawet nie przyszło im do głowy, żeby do niego zadzwonić. Ale Bóg pamiętał, a oliwa obietnicy nie spadł na nikogo innego. Bo co to jest twoje? Nikt tego nie robi.
Śmiali się z ciebie, bo nie widzieli cię wśród faworytów. Ale była jedna rzecz, o której zapomnieli. Bóg nie wybiera tego, jak ludzie wybierają. On widzi serce, a twój był sprzymierzony z niebem. Nie rozumiesz, że czas, kiedy milczałeś, byłeś. Bóg was rozdzielił, oczyścił, nauczył was zmagać się z ciszą. Bo teraz ty będziesz rządził z autorytetem, z mądrością, z rozeznaniem, z namaszczeniem, które jest dane tylko tym, którzy przeszli przez piec. Nie tylko wygrasz, będziesz rządzić. Myśleli, że po prostu chcesz wygrać, ale Bóg nie powołał cię do zwycięstwa. On wezwał was do panowania, a rządzenie wymaga charakteru. Dlatego On zezwolił na ten proces, abyś był przygotowany na ciężar korony. Zostałeś ranny, ale nie umarł. Zostałeś upokorzony, ale On się nie ugiął. Zostałeś oszukany, ale nie zrobiło się gorzko, a więc teraz jest twój czas. Psalm dwudziesty trzeci. Piąte. Przygotowujesz przede mną stół w obecności moich wrogów. Namaszczasz moją głowę olejkiem, mój kielich jest przepełniony. To jest prorocze. To jest teraz. To ty. Przyszedłeś na tron. Stół jest nakryty. Namaszczenie zostało wylane, ale prawda, której nikt nie mówi, tyle że tron jest ciężki. Korona to nie tylko chwała. Waży. I tylko ci, którzy mają silne serce, mogą ją unieść. Być wybranym. Nie jest to tytuł, który pojawia się w sieciach społecznościowych. Nie jest to wygodne miejsce do odpoczynku. To nie jest przyzwolenie na to, że życie jest łatwe. Wybrany kroczy ścieżką bólu i objawienia. Każdy krok to walka ze starym sobą, na przekór głosowi strachu, na przekór przygnębieniu, które szepcze: poddaj się. Jezus spędził czterdzieści dni na pustyni, sam, kuszony przez wroga. Mógł wybrać inną drogę, wybrał jednak posłuszeństwo. Wiedział bowiem, że droga wybranego to nieustanna walka. Nie obiecywał, że będzie łatwo, ale obiecał, że będzie przy nim. Tak jak Jezus, staniecie twarzą w twarz ze swoimi pustyniami. Pamiętaj jednak, że pustynia to nie koniec.
Jest to miejsce, w którym Bóg cię kształtuje. Tam, gdzie przygotowuje swoją moc, gdzie wykuwa się prawdziwa wiara. Wróg wie, że nie może cię pokonać, jeśli nie pozwoli ci wątpić. Dlatego sieje ziarno strachu, wątpliwości. On chce, żebyś zapomniał, kim Bóg powiedział, że jesteś. Ale wybrany, musisz walczyć każdego dnia, aby zachować swoją wizję, żeby nie zgubić się w drodze. Boisz się? Bardzo dobrze. To znaczy, że żyjesz. Że zaraz ruszysz do przodu. Odwaga nie jest brakiem strachu, to decyzja, że coś jest ważniejsze niż strach. Czy Dawid się bał? Oczywiście, że była. Postanowił jednak bardziej ufać Bogu niż swoim oczom. Podniósł pięć gładkich kamieni i proca. I powalił olbrzyma. Bo olbrzym to strach, a procą jest twoja wiara. Czy kiedykolwiek czułeś, że nikt nie rozumie ciężaru, który dźwigają? Kto jest sam w tej bitwie? Wiedzcie, że nawet najwięksi słudzy Boży to odczuwali. Jeremiasz zawołał: czemuś mnie opuścił? Eliasz ukrył się na pustyni. A Jezus, chociaż był Synem Bożym, czuł się samotny w Getsemani. Ale ten sam Bóg, który wyprowadził Józefa z więzienia, który wyniósł Dawida z owiec na tron, kto pokonał Jezusa na pustyni, jest z tobą teraz. Nie obiecał, że schudnie. Obiecał jednak, że da mu siłę, by to znieść. Wybrany rozumie, że czas Boży nie należy do niego. Ta cisza nie jest zapomnieniem, że najtrudniejsze są bitwy wewnętrzne i że największym zwycięstwem jest zachowanie wiary, gdy wszystko wydaje się stracone. Strzeż się tych, którzy obiecują łatwe zwycięstwa. Droga wybranego jest dla odważnych, dla tych, którzy się nie sprzedają, dla tych, którzy nie zamieniają wiary na pociechę. Wstań. Odkurz upokorzenie. Otrzyj łzy zdrady, bo świat czeka na twój blask. Poprzez swój głos. Za twoją odwagę. Izajasz oświadczył: powstań, świeć, bo bliskie jest twoje światło, a chwała Pańska wzejdzie nad wami. Narody będą chodzić w twoim świetle i królami do blasku, który ci się narodził. Jesteś wybrańcem. Nie dlatego, że jesteś doskonały, ale dlatego, że Bóg wybrał cię, abyś był doskonały w Jego mocy. Nie dlatego, że ścieżka będzie łatwa, ale dlatego, że jesteś wystarczająco silny, aby ją pokonać. Nie dlatego, że będzie popularny, ale dlatego, że jesteś potrzebny. Przygotuj się do rządzenia. Łatwo być. Zostawić po sobie dziedzictwo, którego nikt nie może wymazać.
Zegar tyka. Nadszedł czas jego odrodzenia. Nie oglądaj się za siebie. Front to miejsce, w którym Bóg na ciebie czeka. Powstań, wybrańcu. Ponieważ świat potrzebuje twojego światła, a wy będziecie świecić jak nigdy dotąd. Kiedy Bóg powołuje, On również doświadcza. Test nie jest karą, jest nim przygotowanie. To ogień oczyszcza złoto, burza odsłania mocne korzenie. Czy czujesz presję, samotność, zmęczenie? To nie przypadek. To ogień reputacji, który pali to, co już nie służy. Wspomnijcie na Józefa, który został sprzedany przez swoich braci, wrzucony do studni i niesprawiedliwie uwięziony. Ogień niesprawiedliwości mógł zniszczyć jego wiarę. Postanowił jednak uwierzyć, nawet w ciemnościach więzienia. Tam Bóg przygotował go, aby został namiestnikiem Egiptu, aby ratować życie. Wy, którzy doświadczacie upokorzeń, zdrady, chwile, kiedy wydaje się, że Bóg o tobie zapomniał. Wizen. Aresztowanie Jose nie było końcem, ale początkiem. W pierwszej w Księdze Rodzaju trzydzieści dziewięć Józef nie porzucił wiary nawet w więzieniu. Wierzył we sen, w obietnicę Boga. A Pan był z nim, nawet w najciemniejszych miejscach. Ale bądź ostrożny. Wróg chce, żebyś stracił tę wiarę. Obyś poddał się rozpaczy. Niech zwątpienie zajmie miejsce obietnicy. Bóg formuje cię w piecu próby. Przygotowuje twój umysł na coś większego niż sobie wyobrażasz. Wszystko, czego doświadczasz, ma boskie zamierzenie. Pamiętajcie też o Danielu, którego wrzucono do jaskini lwów. Jego niezachwiana wiara była kluczem do zwycięstwa. Lwy go nie dotknęły, bo Bóg zamknął im paszczę. Jesteś teraz w jaskini lwa? Nie bój się. Powstań z wiarą, odwagą i pewnością siebie. Dla Boga, który odkupił Daniela, to ta sama rzecz, która cię wyzwoli. A kiedy otworzą się drzwi więzienia, staniesz się silniejszy, mądrzejszy i bardziej gotowy do rządzenia. Wasz wewnętrzny ogień będzie światłem, które poprowadzi wielu. Przygotujcie się, bo nadchodzi zwycięstwo wybranego. Nie gaś płomienia, który płonie w tobie. Jest to znak Bożego powołania. Twój czas nadejdzie, a ty będziesz błyszczeć.